Witam. Wczoraj wrzuciłem dość mądry filmik, który zrobił bardzo ładne wyświetlenia. Więc żeby wrócić do średniej kanału, no to teraz muszę zrobić dość głupi filmik i dlatego e, napisałem wiersz. I właśnie, żeby ten filmik też zrobił bardzo ładne wyświetlenia, to pamiętajcie, widzowie, żeby w komentarzach napisać, jak bardzo Wam się podobał mój wiersz, czy powinien on być w kanonie lektur obowiązkowych oraz e, jak bardzo dobrym wieszczem, pisarzem jestem. Tak od zera do dziesięciu. I gdzie byście mnie uplasowali? Czy lepiej niż Makłowi- Mickiewicz, czy gorzej? No, jak uważacie, moja przyszłość ym, pisarska, jak dobra będzie. Więc uwaga, dajcie łapkę w górę i recytuję. Na górze róże, na dole masz lupę, chuj ci w dupę.